Zostałyśmy obudzone równo o czwartej.
Zacznij od początku. To jest początek?
Mhm.
Dobra, daj.
<laughs> Zostałyśmy obudzone równo o czwartej. Przez około piętnaście minut nic się nie działo. O czwartej dwadzieścia zauważyłyśmy jakąś dziewczynę, która nas po- podchodziła. W tempie natychmiastowym się schowała. Po dziesięciu minutach uciekła. czterdzieści po czwartej przyjechał jakiś samochód. Osoby nas... Y, osoby nas podchodzące schowały się w lesie, czyli dwóch chłopaków, a później schowały się za tojkami. Pewien chłopak poszedł w jedną stronę po to, żeby obejść zeribę, a drugi w drugą. Kiedy e, e, ja z Moniką e, udawałyśmy, że ich nie widzimy. O jakiejś piątej wszystko się uspokoiło. Piąta trzydzieści. Przejeżdża samochód z napisem pieczywo, a za nim ciągnie się piękny zapach. Za dziesięć minut wraca. Obserwujemy plac i nie możemy doczekać się przyjazdu następnego dnia rodziców. <laughs> Do, pią- do piątej minęło już szesnaście minut i, obu- i ja z, Monika została przy proporcu, a ja poszłam obudzić następną wartę i poszłyśmy spać.
Następnego dnia rodziców.
Warta od czwartej do szóstej, czternastego lipca dwa tysiące jedenastego. Monika i Paulina, asystent pierwszej i drugiej stokrotki i Lenice.